Gość.
Który gość? Ja tu wyrzucam mu broń, żeby pójść na noże, a on mnie zabija.
No, jest tryhard.
Będzie tak długo wyrzucał broń, aż pójdzie ze mną na noże. A jest. Ajajajaj. Ajaj, skubany. Nauczył się.
siedem H P. Szczęście ma.
O nie! Jak on to robi? No zgadzam się.
Nie no, on, on grać nie umie.
Idę go zaraszować, bo to tak nie może być.
Kałacha to każdy może.
No. No nie no. Ja mu zaraz pokażę, gdzie raki zimują. No nie. No, spamuję tym prawym i nie działa. Nie. Ostatni raz. No nie mogę. Nie.
Dobra.
Nie widziałeś tego.
Good luck. Zabiję cię.
<laughs> Nie teraz, bo wydałem pieniądze, masę pieniędzy. Kupiłem smoka.
Dawaj, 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 dawaj. Patera. Kurwa. Odbustowali się.
No, miałem granat w dłoni.
Swag boss.
Wiesz co jest dobre, że się oni się boostowali, czemu my nie zauważyli.
Ja zauważyłem.
Ale...
Ale ty chyba.
Ale czemu?
Ja zauważyłem i nie...
Bo oni do mnie strzelali, jak się zboostowali.
Nie strzel... Nie strzelali?
No właśnie.
Nie, do mnie zaczęli napierdalać i mnie zabili.
Obiłem. Pompa. Z mojej strony. I pięknie.
Dawaj mi pompę. No graf grafitowe takie, graffiti.
Mm.
Masz pakę w nagrodę.
Dzięki.
Najdroższa broń w grze.
Tak. Najskuteczniejsze. W moim przypadku.
Mm. Tak.
Jest za beczkami.
Flesza rzucam.
Okay. No i się oświetla.
Dobra, na górze, na górze jest.
No. Mm, mnie nie ma.
Ty chuju. Przeskanował mi heada, rozumiesz?
No, rozumiem. Więc szczęście cię opuściło niestety.
Nowy.
No co ja ci poradzę? Nie mów mi, że to przez good luck.
Heada ci strzelę. Nie mów tak. To wszystko przez good luck. To wszystko przez good luck. No debil. Minus pięć. Trafiłem go w głowę, nie wiem jak, ale dodałem mu pięć H P.
Okej.
Idzie. <laughs> Nie no. Do bana ta gra.
Trafiłem. <laughs>
To zajebiście, razem zadaliśmy mu dziewięć H P. Na gewa biorę, ja mam dosyć już.
Smoka nie biorę, bo wiem, że i tak zginę.
Ja kupiłem.
<laughs> I co z nim zrobisz?
Jak tutaj nie ma defuzów, to ja...
Uderzysz ich w twarz?
Jak nie ma tutaj defuzów, to ja zawsze smoka kupuję, nie wiem.
No widzisz.
Pięknie.
Gdzie on jest?
Brat gra A W P.
No dobrze, dobrze.
Dobra, ja go tutaj... Ty idź tam na blisko, ja postaram się tego. Wiesz.
Ja tutaj go próbuję.
Dawaj. Weź A W P, weź A W P, weź A W P. Dobra.
Słyszysz ten dźwięk? Nie strzelaj! <laughs> Nie dostaniesz.
Masz emkę w nagrodę.
Co ty gadasz? Wow.
Ze, ze skinem za pięć groszy.
Z tłumikiem!
No. Dobra, to idziesz pierwszy. Can you guys come and me, please?
I ginę.
Bra brat pisze, żebyśmy mu podpisali profil na Steamie.
Który brat? Mm. Na lewo, no.
Kurwa, naprawdę nowy.
Co?
Ten skin jest lepszy według mnie. Wiesz, co mi się tutaj nie podoba nowy?
Że on żyje, ale nie.
Kurwa. Rzuciłem wa wabika tak nie pod G, no nie? I się, i się nabrał, i się nabrał, nabrał się.
Mhm. <laughs>
Widziałeś, że się obrócił.
Tak, tak.
Mam nadzieję. Masz pakę.
Tak. Mm-hmm.
To co, komentujemy mu profil, czy nie?
Można.
O, o, on później nam podpisze.
No co? Pompa.
Kurwa.
Sam się oślepił.
Moja krew. <laughs>
Sam się oślepił drugim granatem.
Idzie.
Wziął A W P.
No nie.
First you comment.
Kupić ci coś?
Nie, nie kupuj autoszmaty, nie kupuj nic. W ich rękach to może inaczej. No jak ze mną.
Myślałem, że to już jakieś jedna z ostatnich jest.
A no ostatnio w sumie.
No to ci musiałem, no dobra.
O, otrzymuję pochwałę. A pochwałę w sensie, że ten.
Czekaj, to ja się tutaj zakampię.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Ja zawsze jestem spokojny.
No, raszuj, raszuj nowy!
No dobra, ruszuję, ruszuję.
Wziął moją, wziął mojego kałacha. Za filarem. Na lewo, na lewo znaczy się. Słucha, słuchaj. Na lewo był. A uży. Dobra, plantuj już. osiemnaście. Na lewo był.
No był.
Jednak. osiemnaście sekund było.
No rozumiem, rozumiem.
Jak mu dać rekomendację, on mi dał jakoś.
Nie wiem. Nigdy tego nie robiłem.
Kiedy, ja kiedyś ja mogłem, ale teraz chyba
Dostać bloka.
bloka może dostanę. Dobra, trzy, mamy trzy, kurwa.
No jesteśmy teraz planty. Chodź. Aha.
O nie, on ma agenta tego za kilka dych.
Trzeba tak wydawać pieniądze.
Marson wymieniał zawsze tych, tych z maską. Ten miał czarną maskę za siedem dych, a tamten tańszy miał złotą. I tak wymieniał, pamiętam. Okay.
Aha, brat pisze, że mnie zunkomendował. Dobra, to ty patrz tu, ja patrzę tu.
No. Zabiłem!
Negev.
Dobrze, dobrze.
Co miał fajnego? Już się popatrz na niego.
No poczekaj.
Szybko.
Widziałeś?
Kałacha miał, już nie mi weź.
Gdzie?
Na lewo, na lewo był dobrze, strzelałeś, ale po co uciekłeś?
Hmm.
Na prawo, na prawo. On był obity, ja mu heada dałem, pamiętam. Czekaj. Damage given? Nie, trzynaście, dobra. Jednak nie. Dobra, robimy tak, biorę skauta.
Byłem... Nic tam się nie ruszało, jak strzelałem. Byłem przekonany, że go tam nie ma.
Nie, no nowy. Jak się nie rusza, to nie oznacza, że nie żyje, no nie pamiętam.
Najczęściej jak coś do czegoś strzelał, słuchaj, i zacznie do mnie strzelać, to wtedy wiem, że to jest wróg.
Czemu ty ska- skauta kupiłeś?
Ujemy!
Nowy. Tell me why.
<coughs> Jeszcze zakrztusiłem. Tak się przestraszyłem, słuchaj. Na lewo. O. Jak to jest, że u ciebie?
Tell me why I never got.
Na lewo. Jak to jest, że u ciebie widzę, a u siebie nie widzę? <laughs>
Wezmę ci fajną broń. O nazwie A K czterdzieści siedem, okej? Masz.
Tak? Co to? A.
A K czterdzieści siedem. No za, zabijesz, czuję. Mój, mój fart to czuję, rozumiesz? Przekazuję ci całego farta na tą rundę, mówię ci.
Słabo. Bo wtedy oboje zginiemy.
<laughs> Kurwa. S G mają. Ja pierdolę. Do bana gra, no nie? P dziewięćdziesiąt i raszujemy. P dziewięćdziesiąt.
M K, dobrze.
Dobra. G G napisał. S, dobra, pisze. Pisze S, kurwa. Nie wierzy w nas. To ja nie wierzę w nich też.
Nie uwierzę. <laughs> Co z tego, że nie wierzę?
Chodź, raszujemy.
Prawą stroną, chodź.
Prawą?
No.
Idź, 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 idź. Nie ma. Na lewo są już na sajcie. Na lewo.
Na prawo też.
No dobra, bo ty zdechłeś.
No ty też.
No też, ale <laughs> myślałem, że zabiłeś go.
No nie, myślałem, że ty zabijesz. <laughs>
O, no.
No to nie komentujemy.
Nie, nie, komen- nie, nie, ch- rekomendację chciał, ale nie wiem. Myślę, że te minki.